Propaganda, której uległam. Lafuf. Nie mam zamiaru tego otworzyć. Nie mam po prostu zamiaru. Moja koleżanka, no koleżanka w sumie ma dużo tych labubów, w sensie lafufów. Ja mam jednego. I tyle. I teraz tak, Besties będzie otwierać.
Nie, jeszcze ja. Znaczy teraz nie, w domu otworzę, dobra?
Teraz. No to ja też to w domu otworzę.
Nie.
Tak.
Nie, bo musimy ciuszek wybrać.
Nie, się boję.
Tak. Nie. Dobra, to teraz lecimy na lody?
Tararara.
Patrzcie, ja nie pokazałam. Widać to coś?
Dobra, kogo ja bym chciała? Ja bym chciała najbardziej szczerze Love. Love jest taki śmieszny.
Ja bym chciała najbardziej happiness, czy jakoś to tak się czyta.
No i Secret oczywiście. Happiness. Nie no, dla mnie... Oj, Hope, znowu jest Hope, dobra. Ja ogólnie bym chciała naprawdę Love i Luck mi się kojarzy z takim lodem, Zap. Tylko że jakby, no nie wiem, on się mi kojarzy z takim galaksji, nie wiem. Ja naprawdę bym chciała Love. I no, Secret Up. Błagam, żeby to był Secret, błagam, żeby to był Secret, błagam, żeby to był Secret!
Błagam.
Dobra. <laughs>
Dobra, otwieramy.
Dobra.
Sorry, jak mamy takie zmrużone oczy, bo trochę słońce nam świeci.
No właśnie, tak się ustawiłyśmy słońce.
Trochę bardzo.
Dobra, nieważne. Lecimy, otwieramy.
To ja będę trzymała paczkę, a ty będziesz tak...
Nie, poczekaj, dobra, poczekaj, stop, stop, stop. Jest otwarte. Dobra, i teraz tak.
Jest tu paczka?
Uwaga, wyjmuję paczuchę. Nie, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, bo tam jest karteczka chyba.
Dobra.
Chyba.
Ale tu karteczka jest.
Nie ma? A, to dobra, to git.
Nie ma.
Dobra, czuję labubu.
Karteczki nie ma.
<laughs> Pierwszy raz będę dotykać.
Dobra, ja trzymam. Ja trzymam, ty urywasz?
Nie, bo to trzeba tak widzom pokazać, nie? Dobra.
Wiem, to ten.
Czy jeszcze raz wam pokażę. Ja chcę love.
A ja chcę to.
Albo secret. Secret! Błagam, żeby...
Chcemy te trzy na dole.
Tak, tak, te trzy. Dobra. Uwaga, ja nie patrzę.
Ja też.
Ja nie patrzę, ja nie patrzę, ja nie patrzę. Czekajcie, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz, nie patrz. Taki. Uwaga, 3, 2, 1.
Trzy.
O Boże.
Dobra, idziemy po ciuszek.
Jezu! Ej, ten, którego chciałam, on jest krzywy i on jest brzydki, ale...
Pokaż. Ej, on jest ładny.
Jezu, to jest ten, którego chciałam.
Ej, pierwszy raz mogę zrobić takie coś.
Jezu, Boże, kocham.
Mogę to do śmieci wywalić? Nie, tego nie wywalam ci do śmieci.
Kocham. Śliczny.
Idziemy na lody.
Boże, jesteś piękny.
Chodź, idziemy.
Kocham cię. Ale cię nie pocałuję. Pa. Nie no, nie żegnam się, to nie koniec vloga. Bum. Ty, ty, ty. On się żegna.